Jak nie wrócę do tych gier, to mogę zginąć w prawdziwym życiu. Muszę spłacić te długi. Jak ich nie spłacę, to mnie zabiją. Co moje pieniądze z tej gry? 200 milionów wonów. Potrzebuję 2 biliony. Próbuję zasnąć, a później na jutro zobaczymy, co się zrobi. Ech, już wstał. On, czekaj. To mam jakieś powiadomienie, tak? Wyjdź przed dom. Możesz zobaczyć, że będzie furgonetka. Jak chcesz wrócić do gier, wyjdź. Muszę tam wrócić. To są śmiertelne gry, ale znaczy i tak chwila.